Oto mój misiu.
W lesie przykrytym białym puchem miś Brązuś postanowił napisać list do świętego Mikołaja. Usiadł przy swoim drewnianym stoliku w leśnej chatce. Świeczka migotała, a za oknem widać było spadające płatki śniegu. Brązuś wziął do swojej łapki ołówek, który kiedyś znalazł w lesie, i zaczął pisać. Drogi święty Mikołaju, to ja, miś Brązuś, w tym roku poproszę o coś, co sprawi radość wszystkim zwierzętom w lesie. Marzymy też o świątecznej choince na środku polany, przy której wszyscy spotkamy się, zaśpiewamy i będziemy cieszyć się świętami razem. Mógłbyś spełnić to życzenie? Nagle do drzwi chatki zapukała mała wiewiórka. Brązusiu, co robisz? Zapytała. Piszę list do świętego Mikołaja. Chcesz mi pomóc? Wiewiórka była zachwycona. Wspólnie dopisali do listu, że chcieliby, aby każdy w lesie znalazł w święta coś miłego dla siebie. Brązuś zawołał liska, zająca i jeża. Wszyscy razem ruszyli przez zaśnieżony las do starej skrzynki na listy, która znajdowała się obok ogromnej sosny. Miś wrzucił list do środka i wszyscy pomachali do góry, jakby chcieli pozdrowić świętego Mikołaja. Teraz trzeba tylko czekać, powiedział Brązuś, a jego oczy błyszczały. W niedługim czasie cała polana rozbłysła blaskiem lampek. Na środku stała ogromna choinka ozdobiona jabłkami, szyszkami i światełkami, a pod nią każdy znalazł prezent dla siebie. Zwierzęta zebrały się wokół, spoglądając w niebo i uśmiechając się do świętego Mikołaja. I tak las rozbrzmiewał śmiechem i świąteczną magią, a miś Brązuś wiedział, że napisanie listu było dobrą decyzją. Następnego ranka w swojej chatce zauważył coś dziwnego. Na stole leżała ogromna czerwona koperta ze złotymi gwiazdkami. Co to może być? Zapytał sam siebie, przecierając łapą oczy. Ostrożnie otworzył kopertę i przeczytał. Misiu Brązusiu, dziękuję za twój list. Przyjdź dziś o zmroku na polanę, ale nie zapomnij zaprosić swoich przyjaciół. Święty Mikołaj.
Brązuś aż podskoczył z radości. Święty Mikołaj chce się z nami spotkać? To będzie niesamowite. Brązuś ruszył w las, żeby poinformować wszystkich o tej wiadomości. Spotkał zająca, który akurat budował śnieżny tunel. Zajączku, o zmroku przyjdź na polanę, święty Mikołaj chce nas odwiedzić. Naprawdę Mikołaj? W takim razie przygotuję się, to wielki gość, powiedział zając i od razu pobiegł szukać swoich najlepszych marchewek, które chciał podarować Mikołajowi. Listek i wiewiórka, jeż i inne zwierzęta z radością przyjęły zaproszenie. Wszyscy zaczęli szykować się na to spotkanie. Wiewiórka przygotowała orzechy, jeż zaproponował ciepłą herbatkę z jagód. Kiedy zapadł zmrok, polana zaczęła rozbłyskać złotym światłem. Miś Brązuś poprowadził wszystkich na wyznaczone miejsce. Nagle z nieba rozległ się dźwięk dzwoneczków. Wszyscy spojrzeli w górę i zobaczyli ogromne sanie ciągnięte przez renifery. W saniach siedział święty Mikołaj, uśmiechnięty, z długą brodą, w czerwonym płaszczu i czapce. Renifery wylądowały na śniegu, a Mikołaj wysiadł, trzymając w rękach ogromny worek. Wesołych świąt, moi przyjaciele z lasu! Zawołał. Brązuś podszedł do Mikołaja. Mikołaju, dziękujemy ci, że spełniłeś nasze życzenie. Świąteczna choinka sprawiła nam wszystkim ogromną radość. Brązusiu, twój list był wyjątkowy. Nie prosiłeś o nic dla siebie, tylko o radość dla innych. To właśnie sprawiło, że chciałem was wszystkich odwiedzić. Mikołaj otworzył worek i zaczął rozdawać zwierzętom prezenty. Każdy otrzymał coś, co idealnie do niego pasowało. Zając dostał zimowe buty, dzięki którym mógł skakać po lodzie. Lisek otrzymał ciepły płaszcz z kapturem. Wiewiórka znalazła w prezencie skrzynię pełną orzechów. Jeż dostał lampkę, która świeciła w najciemniejszą noc. Na środku Mikołaj wyjął pięknie zapakowaną paczkę i wręczył ją Brązusiowi. A to dla ciebie coś specjalnego. Brązuś otworzył prezent, a tam znajdowała się księga przyjaźni i pomysłów. Była to księga, która za każdym razem, gdy ją otworzono, pokazywała nową opowieść lub pomysł na wspólną zabawę.
Wieczór upłynął na rozmowach, na śmiechu i na wspólnym śpiewaniu. Święty Mikołaj długo bawił się z mieszkańcami lasu, zanim wyruszył dalej, aby rozwieźć prezenty dzieciom na całym świecie. Kiedy sanie unosiły się w powietrzu, Mikołaj zawołał: Do zobaczenia, moi przyjaciele! Pamiętajcie, zawsze bądźcie dla siebie dobrzy. Zwierzęta spojrzały na rozświetlone niebo. Poczuły, że te święta są wyjątkowe. Kiedy święty Mikołaj odleciał, zwierzęta zaczęły rozchodzić się do swoich domów, pełne radości i wrażeń. Miś Brązuś nagle zauważył, że w miejscu, gdzie stał worek Mikołaja, coś błyszczy w śniegu. Podszedł bliżej i zobaczył małą złotą gwiazdkę. Było tam napisane: podążaj za blaskiem gwiazd, a odkryjesz coś niezwykłego. Co to może oznaczać? Zastanawiał się Brązuś. Gdy pokazał gwiazdkę swoim przyjaciołom, lisek aż podskoczył. To musi być jakieś zadanie. Mikołaj zostawił dla nas kolejną niespodziankę. Brązuś, lisek, zając, wiewiórka i jeż postanowili od razu wyruszyć w poszukiwanie wskazówki. Złota gwiazdka delikatnie migotała, jakby chciała ich prowadzić. Zwierzęta szły przez zaśnieżony las, śmiejąc się i opowiadając historię. A może to jest coś wyjątkowego, coś, co zostawił sam Mikołaj? Powiedziała wiewiórka. Nagle gwiazdka zaczęła świecić mocniej. Zwierzęta zatrzymały się na małej polanie, gdzie wśród śniegu zobaczyły ogromne, zamarznięte jezioro. Na środku jeziora coś błyszczało. Wyglądało to jak skrzynia. Brązuś podszedł ostrożnie do brzegu. Trzeba tam dotrzeć, tylko jak? Lód jest śliski. Lisek wpadł na pomysł. Zającu, ty skaczesz najdalej, może uda ci się dotrzeć do skrzyni. Zając zebrał się w sobie, zrobił wielki skok i wylądował dokładnie przy skrzyni. Zawołał do wszystkich. Jest tutaj zamek, ale wygląda na to, że potrzebujemy klucz. Brązuś spojrzał na gwiazdkę, która teraz wskazywała kierunek na północ. To jeszcze nie koniec przygody. Trzeba odnaleźć klucz.
To jeszcze nie koniec przygody. Trzeba odnaleźć klucz. Gwiazdka prowadziła ich przez las, aż dotarli do tajemniczej jaskini. W środku panował półmrok, a powietrze było chłodne i wilgotne. Na ścianach jaskini widniały stare malunki przedstawiające zwierzęta i gwiazdy. Nagle lisek zauważył coś niezwykłego. W jednej ze skał tkwił złoty klucz. Był pięknie ozdobiony, błyszczał w świetle gwiazdki. Mamy to! Zawołał lisek, chwytając klucz w swoje łapki. Ale w tym momencie z głębi jaskini dało się usłyszeć dziwny szelest. Zwierzęta spojrzały na siebie, lekko przestraszone. To pewnie wiatr, powiedział jeż, ale jego kolce zaczęły lekko drżeć. Brązuś wziął głęboki oddech, odważnie spojrzał w głąb jaskini. Z mroku wyłoniła się sowa. Nie bójcie się, moi przyjaciele. Widzę, że znaleźliście klucz, ale zanim otworzycie skrzynię, chcę wam coś powiedzieć. Sowa spojrzała na zwierzęta swoimi wielkimi, błyszczącymi oczami. Skrzynia skrywa skarb, ale pamiętajcie, prawdziwa magia dzieje się wtedy, gdy dzielicie się radością z innymi. Otwórzcie ją razem, a przekonacie się, co mam na myśli. Zwierzęta podziękowały sobie i szybko wróciły na jezioro. Zając przekazał klucz Brązusiowi, który ostrożnie otworzył zamek. Skrzynia otworzyła się z cichym skrzypieniem. W środku znajdowały się gwiazdy. Małe świecące gwiazdki, które unosiły się w powietrzu, otaczając zwierzęta delikatnym światłem. Co to jest? Zapytała wiewiórka, patrząc na migoczące światła. Brązuś zauważył mały pergamin w skrzyni i odczytał na głos. Gwiazdy te rozświetlają każde miejsce, które kocha przyjaźń i radość. Podzielcie się nimi z innymi, a wasz las zawsze będzie pełen światła i ciepła. Zwierzęta wzięły gwiazdy i zaniosły je do swoich domków. Każdy z nich zaprosił swojego sąsiada, aby wspólnie oglądali niezwykły blask. Brązuś usiadł przed swoim domkiem, patrząc na gwiazdkę, którą zawiesił przed drzwiami. Gwiazdka, którą znaleźli wcześniej, delikatnie świeciła. Lisek nie mógł się powstrzymać od zabawy i zaczął podrzucać gwiazdkę do góry. Zobaczcie, jak pięknie błyszczy! Zawołał, podrzucając ją coraz wyżej i wyżej. Jednak za którymś razem gwiazdka spadła prosto na jego nos.
Lisek kichnął z taką siłą, że śnieg z pobliskiego krzaka wylądował na wszystkich. Gwiazdka wypadła z jego nosa i wylądowała w śniegu, ale lisek siedział zaskoczony. Lisku, ty chyba chciałeś zostać latarnią. Jakbyś zaczął świecić, to widzielibyśmy cię z drugiego końca lasu, powiedział miś Brązuś. Lisek odpowiedział, że każdy zasługuje na odrobinę błysku. Po tej sytuacji zwierzęta wpadły na pomysł, żeby zrobić krótką przerwę i rozegrać bitwę na śnieżki. Lisek ulepił największą śnieżkę, jaką tylko mógł, i rzucił ją w stronę Brązusia. Brązuś dzięki szybkiej reakcji zrobił unik, a śnieżka trafiła w zaspę, która nagle się poruszyła. Zaspą okazał się jeżyk, który postanowił chwilę odpocząć pod śniegiem. Hej, kto mnie obudził? Zawołał zaspany jeż, a jego kolce były pokryte śnieżnym puchem, przez co wyglądał jak mała chmurka. Bitwa na śnieżki zamieniła się w bitwę na śmiech. Gwiazdka wciąż migotała, wskazując im drogę. Śnieg skrzypiał pod ich łapkami, a las otulała noc pełna gwiazd. Było cicho i spokojnie. Aż nagle miś Brązuś spojrzał na wszystkich i powiedział, że te dzisiejsze przygody to nie tylko zagadki. Cała ta sytuacja pokazała nam, że razem możemy przezwyciężać każdą przeszkodę. Lisek dodał, że czasem warto uważać, co się podrzuca do góry. Śnieg sypał coraz mocniej, otulając las białym puchem. Miś Brązuś spojrzał na swoich przyjaciół i powiedział, że najpiękniejsze święta to te, w których razem tworzymy coś wyjątkowego. I tak przy blasku gwiazd zwierzęta świętowały niezapomniane chwile. A w dalekiej krainie święty Mikołaj, czytając listy, uśmiechał się, wiedząc, że w lesie panuje prawdziwa świąteczna atmosfera. Do usłyszenia w kolejnych przygodach Misia Brązusia i jego przyjaciół.